Paweł, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ze mną jest dzisiaj Kordian, Mateusz i Jasiek.
Siema.
6.
Dzisiaj nagrywamy spoconą gierkę z oddziału, więc docencie to łapką w górę.
Siema.
3 łapki w górę, bo 10 wam się nie udało, 7 też, 5 też. To zróbcie przynajmniej 3 i później zrobimy więcej. Kordian, ty wypowiedz się bardziej na ten temat.
No to dobra, no to zanim oglądacie ten film, zostawcie łapkę w górę i suba, żeby z czerwonego stał się na szary.
No, ja to chyba iść, o właśnie tutaj trzeba iść, o, no.
Jezus Maria, nie patrzcie na to, pro playerze. Co ja w tym momencie zrobiłem.
Kuźwa, <laughs> wiecie co ja robię? Ja z chłopem na najwyższym punkcie tańczę te same emotki, kurwa, wszystkie takie same emotki nabijają, jakie on ma. O, nie płacz.
<laughs> I się śmieję teraz z niego, ale to złe.
Nie płacz. On pokazuje, że Galactus i płacze.
Aha.
Biedaczek. O, kocha mnie. Wysłał mi serduszko.
A co jeśli by pójść do tego zegara, co jest na tym?
Nie, idźmy na jakąś fajną miejscówkę, taką...
No na
O, tutaj.
No, tak, a nie jakiś
Starka. No.
Co nie, Paweł?
Stark.
Fajna miejscówka?
Stark, kuźwa, grubego będziemy...
Też nie będziemy grubego lać, nie będziemy siebie robić debili, że nas zabije gruby.
Ej, ale tak szczerze, ja nigdy nie mogę samego zabić grubego, tak szczerze, naprawdę.
Ej, za dwa levele? Ja się cieszę, bo mam za dwa levele.
No, ale.
Mateusz za dwa levele ma 100 fałdolcy.
No za jeden, bo 99 jestem.
Super.
A ile masz fałdolców?
100, czyli bym miał 200.
No ja też.
Nie, Paweł, nie myśl.
<laughs> O, mam ci, no.
<laughs> Paweł, nie myśl. Ej, Paweł, o, rzek, Mateusz powiedział, żebyś nie myślał w ogóle.
Dobra, to nie myślę, nie ruszam się, bo myślałem.
O kurde, mam...
Dobra, Paweł, nie myśl w ogóle o niczym, bo Mateusz tak ci nie wymyśli, ani nie pomyśli.
Nie! Baczek FN pokona.
A za który będzie
Ty, bo leży, ale ma 20 HP. Z kilofa mnie pokonał.
Dobra, super. Chwilę cię porobił?
poziom jest
No. Ale ma 20 HP. Bo pierwszy zaczął mnie bić.
Jasiek, chroń mnie, bo chłop idzie.
którym poziomie te
Masz, Jasiek, masz.
Ha.
fałdolce?
Biegnij znowu.
Za jeden poziom. Idź stąd.
Nie dawaj go.
Patrz, Jasiek, patrz.
Ej, mam
Ej, kojarzycie tego pana, tego pana...
Dobra, ja leżę.
Jasiek, ty chami jeden! Ej, ja z Jaśkiem nie gram, chłopie, taki hamidło.
<laughs>
Co zrobił?
Zrobisz fraga.
Chłopie, ja walę, chłop weszedł i walę do niego, a on mi zabrał.
O, teraz ty to rób, no, dawaj.
Poczekaj.
No, <laughs> serio?
Okej, czekaj.
Pobiję ci go.
Dobra, je.
O kurde.
Co się dzieje?
Walę granaty. Walę granaty moje.
Ej,
Co się z tym robi tak?
Polskie granaty.
czy ktoś z was ma pompę jakąś?
Leży.
Fajnie.
Mam, aha, mam typa kolejnego. Help me.
Jak to jest ten czarny bambik, to ma
Co?
Ja dobra,
Nie!
20
To jest
ogólnie już mam...
HP.
jakiś cheater.
Czemu?
Trafi mnie tyle razy z PMA z takiej odległości?
Ej, wiecie, że ja ogólnie mam już trzy fragi?
Aha. No bo jak trafię to...
Po co?
<gasps> Kuźwa, no nie, no ja nie chcę.
On ma 20, chyba że się uleczył. On ma 20 HP, chyba że się uleczył.
Ten Bambik?
Bo mu... No.
Dobra.
Dzięki.
Ja pieprzę, Cappuccino jest po prostu głupi.
No chłopie, on tak samo mi zabrał. Sprawdź go, debilu.
Chyba że Paweł, ten, zrobimy tytuł odcinka Niesamowita Snajpa i zagramy w ten.
Aha.
W jednostrzałowiec.
Nie, no
Aha, dobra.
Ale bez sensu zrobić ten sam znowu znaczy ten sam,
już nie można. Tytuł.
Ale zrobiliśmy 3 razy Skybase, to wiesz.
ale był V2.
No niby tak, no to my...
Nie, o drugi raz, to ty. A ja M-ki nie mam.
O nie, 3 razy był Skybase?
I to jest najgorsze. To jest moje przekleństwo.
Wiecie, że wiesz, że ja sobie leżę i ten,
Ej, daj mi.
Ale wy jesteście, ja muszę odebrać Mateusza.
i burz.
Chłopie, że nie śmieje, nie
O, dziękuję. Dziękuję bardzo.
chłopie, że mi śmieje, to jest skandal.
Ej, najczęściej używane słowa przez Jaśka.
I broń.
Skandal? No co za człowiek?
Koks.
<laughs>
<laughs> I Bambik, Bambik, jeszcze Bambik.
No, ty Bambiku.
O, daj mi tu bandaż.
No kuźwa, nie gram z tym typem.
Ja się jesteś głupi. Nie, ja z tym baranem nie gram.
Dobra, zostałem...
Ej, Marko, masz jeszcze bandaże?
Ej,
Jak ci dostanie jakiś bandaż, to mów.
Ja bym chciał.
Cappuccino ma 1 HP, nie leczymy go.
I mam 17, później
No, ej, weź go wysadźmy karnistrem.
nie da się wysadzać swoich teammate.
O, ja mam karnistra.
Ej, chodźcie, chodźcie szybko, chodźcie szybko do Slurfraka.
Ja mam... I wystarczy na dzisiaj.
Zarąbę mu auto, Mati, chodź do auta szybko.
Nie jest. Wiecie?
Mati, chodź do mnie. Dobra, Paweł, oni nie idą, ja jadę do ciebie.
Dobra, już tylko sobie ten slurp wezmę.
Już teraz to się możecie walić.
Dziękuję.
O, poczekaj. Sekunda. Dobra, jestem.
Jest! Udało się.
17 HP, nie ma dzisiaj.
No co tam, Jasiek?
No, mam 17 HP, tak wam powiem.
No super chyba, co nie? A chcesz bandaża?
Chociaż jak ty masz Jasiek bandaże, jak chcesz.
Nie.
Nie lubię się.
Szelak!
I chłopy walą! Ja teraz się skapłem.
Lama tam jest!
Dopiero ci fraga.
Kurwa 14 chyba.
No nie.
Leży! <laughs>
Dobra, dobrze, Paweł, jesteś super.
Jezu, jakoś
A nie dobijajcie.
Lama! Lama!
Lama, nie, nie! Ja ją wezmę.
Tak? Nie.
Paweł, podzielisz się?
Tak.
Dobra.
Typ.
Już kolejny!
Ty zeszło mnie.
Jasiek, debilu!
Ja nic nie zrobiłem.
Nie, Jasiek chłopie mi zadensował i mi zabrał, chciał mi zabrać fraga.
Dzięki.
Ja go zabiję, otwierajcie lamę.
Nie.
PMM, ale go zabiję.
Dzięki.
Jezus, nie, nie,
No.
Kurwa, już nie mam.
nie gram z tym Jaśkiem, zabrał mi wszystkie macy.
Ja ich masz wszystko oddać. Wszystko, co do jednego.
Mam 30.
Ja sobie wziąłem 350, to mogę wam ten dać. Ej, bo to jest box, a nie.
360 kamienia, proszę, tyle mam. Tyle mam. I wszystko już zebrali. To jest skandal. No, to jest moje ulubione słowo. To jest skandal, no.
Ej, ten, ja mam 50.
Dobra, 7 fragów jest.
Tak, tak.
Ej, bo ja mam dużo maców, chodźcie. Ja mam dużo maców, to chodźcie.
Zostaw to! Dobrze!
No ty z...
Ja będę go rozjeżdżać.
Dobrze.
Ty, wywalcie, walcie w auto!
Dobrze.
Okej. Okay. Boi. Patrz, Mati, odsuń się, odsuń się. Mateusz, odsuń się, kurwa, mam karnister. Odsuńcie się!
Ale to go nie zabijesz w tym bale.
Dobra.
Dobra, nie. Człowiek.
Ja wiem, co zrobić.
Nie, oddał ci te macy?
Tak, oddałem.
Ja macy. Ja mam macy, dużo.
Paweł oddał ci?
Ej, bo ja mam dużo maców. Chodźcie, ja mam dużo maców.
Ja właśnie w ogóle nie mam, oddaj, po się podzielić.
Ja też.
Dobra, już mu Ale ja mam 200 maców, on niby miał 181 maców, no.
Chodź, chodź, bo chodźcie. Ej, chodźcie, bo ja mam...
Jasiek, oddaj wszystkie macy.
Paweł, chodź, Paweł, chodź.
Dawaj. Kurde, masz nie już, masz to.
Tylko musimy się zaboksować, chodź.
Tyle mam. Mam 9.
Ja się spamię. Dajesz. O, dziękuję. O!
Mati, mi też rzucisz.
Daj trochę. Mi też, koledzy musisz.
No, chodź, chodź. Nie, to będę. Idź.
Ale to elo.
Chodź, masz kody.
Nie lubię cię.
Uuu, danki, danki.
Po co masz ręce po prostu?
No z lamy zabrałem.
O, dobrze, zabrał, dobry, dobry. No super, ja mam,
Elo.
Ej, chodźmy do strefy.
chłopie, ja mam tak, 0 amunicji do PMA, 13 do pompy zielonej i do Famasa 40.
Ej, chodźcie do strefy bez Jaśka. Chodźmy do strefy.
Helikopter.
Palimy?
No, jesteś no...
Jeden chłop minus 2 razy 4, 20.
Zależy, czy ktoś ma dobrego aima. No, w moim przypadku to...
On ten helikopter ma 0. Drugi raz 20. Trzeci raz już dostał.
Elo, strefa leci. Ja se lecę.
Ej, dobra, może...
No.
Ej, bo mamy typa. Mam typa.
Ty jesteś...
Chodźcie do strefy.
A, felka do mnie.
Ej, bo mam mały problem.
Ej, bo ja wam tym rzucę bandaże.
Tylko 13 amunicji do pompy, a tak to do niczego nie mam.
A ja mam fajnie. Bardzo, to nie?
Dobra, to jakby co, to ja będę wam rzucał.
Dawaj, daj tego typa, dawaj, daj tego typa.
Gin, dobrze!
No.
Oj, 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 Jasiu.
Dobrze.
No.
Ale smuteczek.
O Jezus, ale mi szkoda.
Smutny.
No mi też.
No.
Ej, bo ja mam tylko amunicję do pompy.
Mi też szkoda. Tam jest, nie powiem ci, ile tam jest typów. Ale że...
O kurwa.
O kurde, trafił.
Dajcie amunicję.
Ej, bo to jest
Kombo.
Nie!
moja karta.
Mati, rzuć amunicję do pompy i do PMA.
Ej!
Moja karta to jest! No nie!
Ej, nie, ja nie zbieram jego karty.
A do M-ki masz?
Ale nie, ja ten, no, ale mało też mam, no to wiesz.
A czemu wy zawsze na tych...
Tak bzyczy.
Dlaczego wy zawsze na tych głupich odcinkach się
Jak?
Tak bzyczy.
Ej, bo ja mam tę taktykę, to jakby co to i bon.
Patrzcie, mam chłopa. Rozjeżdżam go. No to zabiłem go z wielki.
No nie no.
Oj, kordian, kordian.
Czekajcie, ja lecę po kolejnego.
Fuck maka.
Ej, bo ja zaraz zginę.
250.
Wyszłem z tej gry.
Hell. Ej, ale dajcie mi ammo, bo ja mam zero ammo, totalny zero ammo mam.
Ja zbieram dziś mocy. O, tak, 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 byczku. Waz! Tego nie zna. O. <laughs> Kilka puściłem. Ej, bo wy nie zauważyliście, a ten był fiolet.
Kilo przeszedł.
Leży.
Ej, Paweł, zjedz sobie. Ej, bo tam jest pas.
<gasps> Złoty spaz S.
Znów, ja mam fioletowego. Paweł, chcesz?
Gdzie jest pas?
Ja mam fioletowego.
Ja mam złotego.
Lama kolejna, XD.
Aha. Jump. Weź sobie z niej macy, ty.
Ej, ma ktoś amunicję do M-ki, bo ja w ogóle nie mam.
Ja mam 200.
To rzuć, bo ja mam 30.
Chodź.
Ej, a co jakbym wyłowił Midasa w tym momencie?
Poczekaj.
Dobra, nie. Ej, wiecie, że ja teraz mi się mega poleci.
Typ.
Co, druga lama?
Chodźmy do strefy.
Co jest?
Dobra, nie chce mi się strzelać do tego typa.
Chodźmy do strefy. Do strefy.
Paweł, rzuć mi... Ile masz drewna?
Jedziemy do strefy, czy nie?
Dużo.
Rzuć mi, rzuć mi, rzuć mi, rzuć. O, to poczekaj, kurwa.
Ja dałem Pawłowi swoje całe drewno, to ja tam pokczam. Ej, ja mam bandażownicę jakby co
Mati, lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie.
Dobra, już chwilę.
Nie! Nie wiem, czy ktoś to widział. Nie wiem, czy... Nie patrzcie. Akurat każdy mrugnął.
Ale co zrobiłeś?
Co się stało?
No w ostatniej milisekundzie zmieniłem apteczkę na ten.
A pewnie... Patrzcie.
A to mądry jest. Ej, ogólnie...
No, Paweł jest mądry.
Ej, chłop, chłop, chłop.
A słyszę, płynę. Ej, dostałem. Dostaję od niego. Tu jest.
Zero ma, zero ma.
Pomocy.
Leży.
Dobra. To wy do go dobicie, a ja idę do strefy.
Ja mam helikopter.
Okej.
O, idziesz?
Ja mam bandażownicę tylko i spas i niebieską mankę.
No to chodź.
Okej. A Paweł nie idzie. Poczekaj, gdzie ty jesteś? Tu jest.
Gdzie jest Paweł?
O.
Siądziesz ty kiedyś?
Co jest? Ej, bo ja nie mogę wsiąść. A dobra, już mogę.
Jeszcze, o, zrzucam amunicję plecach.
Ej.
Ale chłopów też mamy. Są chłopy naprzeciwko zrzutu. Ja wjeżdżam w nich helikopterem, wy sobie otwieracie zrzut.
A my sobie wyskakujemy z Pawłem, tak?
No. Czy chyba, że ktoś chce ze mną lecieć.
Ała, dostałem. Dostałem. Ale wrażenia od upadku jakby co, nie?
Dobra, chłop.
Jezus, Mateusz wyskoczył!
Lecimy na tego tutaj. No i... To oboje dostali.
Bo mam ten fioletowy skara i mam fioletowego skara.
Leży jeden.
Leży. Nice. On ma zero. Leży.
Ej, to ja biorę dużą, a tutaj są fontan.
Leży!
Ej, to tutaj wam zaznaczam. Mam typa, mam typa, pomocy.
A.
Jakiego masz typa? Ja pierdzielę, Mateusz ma typa.
Mateusz, robisz to! Kim jesteś?
Tak.
Jesteś zwycięzcą! Mateusz, robisz to!
Nie ma tego chłopa.
Tak.
Ej, no widzicie plecy, nie widzicie?
Tu jest.
Widzicie. Ej, a jak chcecie, to tam jest niebieska MK, on tam na obfitości, nie wiem, czy wiecie, o co chodzi.
Leży. O, niebieska MK.
No super, że ja mam niebieskiego Famasa i wszyscy latają ze spazami, a ja...
A ja miałem szarą MK.
No właśnie.
Ej, mam splaszę.
Ja nie potrzebuję, mam fulla.
A dobra, o, kuźwa musi spać, no. O, potki.
Ale dostałem.
A patrz.
O.
Co?
Nie ma niczego lepszego niż
O.
O.
Ej, ja co?
niebieska MK.
Ej, chłopie, wiecie, gdzie jest Jasiek ogólnie?
No Jasiek wyszedł, kuźwa.
On opuścił.
On wyszedł z ekipy w ogóle.
Bartuś dobrze gry.
Ej, on grał, kuźwa, nie? Ej, czekaj, bo mnie teraz
No.
Ej, mam już nazwę te...
zarąbało.
Mam już na...
Jak się zbagowała woda?
Nie, nie, nie pękaj. No super.
Kordian.
Co?
Ten, jetpack, fajnie.
No, a mogę ci dać go, jak chcesz.
Nie, bo nie ma, znaczy mamy miejsce na... No dobra, to możesz mi dać. To niech ktoś chce...
A co mi dasz zamiast? O, dobra, masz.
Apteczkę.
Masz, rzuciłem ci. Ja wezmę apteczkę.
Nie, ja lubię.
Hello.
Lubię latać.
Ej, ogólnie wiecie, że mamy 7 osób?
Przypominam wam o łapce w górze.
O, pokrzep.
I właśnie wam zapomniałem powiedzieć, że mam 11 fragów.
W tym
No bo wszystko nam kradniesz.
momencie macie kliknąć łapkę.
Nie kradnę wam, po prostu jestem dobrym kolegą.
To Jasiek. Jasiek <laughs> kradnie.
Chuj, wiesz, ile Jasiek miał fragów? On kuźwa miał...
Ej.
Chłopie, on mi chłopie ukradł dwa fragi, takie chłopie, bo ogólnie byliśmy na Strzechach i był pierwszy frag, to by był. Waliłem z PM-a, co nie?
Ej, liczę na spaza.
Ej, Jasiek oglądający ten film.
A nie ma spaza?
Jasiek smutny oglądający ten film.
Nie mam.
I Mateusz ma, to niech ci da.
A ja mam. No, a jaką masz pompę, Paweł?
Niebieską.
Ej.
Ja mogę ci dać do tego, jak chcesz.
Spaza?
No.
Paweł. Paweł.
A, bo dobra. Nie chcę wejść.
Dzięki.
Ej, dobra, chodź, idziemy do strefy. Łódka, dawaj.
Fu, ej, chodź, my tym, wiecie czym.
Never gonna give you up.
Patrzcie się, będzie skok.
Wodospadem, wodospadem.
Będzie wykonywany skok Adam Małysza.
Ja lubię. No. Pan Paweł będzie skakał.
Uwaga!
I dopalać.
Ty, chłopy!
Metry, pan Paweł.
Chłopy to są!
Kurde, jak ja tego nienawidzę. Nie wiem, co to jest, ale...
Wolę ci robota.
Jest, mam 99 poziom, ludzie!
Ej, to ja spierdzielam od tego robota, wali.
Mam 99...
100 fałdolcy dostałeś.
Ej, dostaliśmy 100 fałdolców właśnie.
<laughs>
Ja idę kampić w domku.
Dostaliśmy?
Gdzie, ale że o strefie?
A ci kupujemy jakąś metkę za 200?
No możemy. I typów.
Leży jeden.
Nice.
O fuck.
Serio, burza powala.
Jak powala.
Burza powala.
No nie, no nie, nie, kolejny gubi się w burzy.
Leży.
Ja mam po prostu, zanim kupię, nie wiem, 20 frag.
Chodźcie, bo ja mam bandażownicę. Chodźcie.
Ale Miras tylko wali.
Paweł.
A nie, Pawłowi walnij, Pawłowi.
Paweł, tu jest apteczka, Kordian.
Ale ja apteczkę mam. Ja mam 3 apteczki, chłopie.
Okej. Kordian, gdzie jesteś?
No walnij, możesz Miras walnąć.
Przecież ja się nie trafię swoim iron, poczekaj.
Doleci, pa, doleci. Widzisz? On ma chłopie auto namierzanie.
O, faktycznie. No.
Ej, chodźcie po tych ludzi, bo zostały ostatnie 3 osoby.
Fajnie. No chciałem.
3 osoby?
A gdzie oni są?
Trzy osoby, no super. Polski Paweł, pokczamp.
Ile macie ogólnie fragów?
Ja mam 5.
Oboje.
Co?
Dobra, Mati?
Chociaż powinien mieć 7, albo jak nie 8, bo wiesz, co się stało,
Do
No, Mikołaj, potem będziesz...
nie?
No wiem, ale Mati, ile ty masz?
Ja mam 0.
<laughs> Mateusz, a ja mam 0.
A jak ja lubię Mateusza za te jego teksty. No ja mam 11 fragów, no ja mam 5, ale powinien mieć 7. No, a ja mam 0.
Dobra. Ach. Ja chyba wam oddam wszystkie fragi, bo mam 12.
Ej, no ty, plecy, plecy, plecy są.
Jak to plecy?
Tam chyba. No chyba, no bo dostałem.
Tu są! Kurczę,
No.
co jest?
Ej, to są dwa osobne teamy, tak?
Ej, patrzcie ile dostałem.
Ej, Kurian, co ci się stało, many?
13 HP. To mi chłop obił, rozumiesz?
Masz. A nie, bo się leczysz.
A ja mam bandażownicę, ja mam apteczkę już. I potki.
Ale są wszyscy, dobra.
Ja mam potki. Paweł, chcesz potki?
Paweł, tam są na dole potki.
Paweł ma dwie potki.
O kurde. Tam są na dole, Paweł, też jakby co. Ej, bo to są, ej, ej, ej.
Co jest?
To są dobrzy ludzie.
Nie, cheater jest chłop. Mati, leć. Leć. Zabuduj, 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 zabuduj. Zabuduj, kuźwa mać.
Nie, dobra, ten typ jest cheaterem!
Dobra, nie, Mateusza też zarąbał.
A że on mi takie bomby wali?
No, że oni kolapsują. Dobra, zresztą się.
Dzieciaki.
Kordian, stój! Stój, chodź. Już zginiemy, to nic się stanie.
No, lipuwa.
Jedyne, co może nam zostać...
Chyba że jeszcze Paweł zdąży podnieść do tyłu, ale już wątpię.
Jedyne, co może zostać, to tylko sobie wysyłanie emotek. Paweł słyszy jego pada.
Paweł może jeszcze zdążyć podnieść, ale już nie zdąży. Nie, już nie, nie, już nie. Niestety nie.
No ale dlaczego ty ciągle tak...
To już nie
Nie! O, Kordian.
Paweł, robisz to.
Blady ziomuś. I to jest Polak.
Dobrze ma Paweł, on ma 0. On już się chowa, teraz tego drugiego.
To jest Polak.
Co? A dobra, Unibeam, dobra. Ja myślę, że RPG.
Ej, dobra, Paweł, wiesz co? No to dziękujemy.
Dziękuję wam za oglądanie. Ej, to wiecie, że to są Polacy? Dziękuję wam za oglądanie tego filmu.
No wiem.
Mogę już skończyć? Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Życzę wam miłego dnia. Pamiętajcie, zostawcie 3 łapki w górę.
Miłego wieczoru. Smacznego, co tam robicie.
Pożegnajcie się, więc elo!